Dzisiaj cel naszej wycieczki to Ptasia Kopa. Wyruszamy ze Starego Zdroju w Wałbrzychu niebieskim szlakiem. To szczyt, który jest położony w północnej części Gór Wałbrzyskich, właśnie oddziela tutaj Stary Zdrój od Poniatowa. Wysokość tego szczytu to 590 metrów. Razem z Lisim Kamieniem o wysokości 613 metrów tworzą właściwie jedną kulminację. Ptasia Kopa od dawna była takim miejscem popularnym przede wszystkim wśród kuracjuszy, którzy przybywali do uzdrowiska Stary Zdrój. Uzdrowisko może nieco mniej znane od pobliskiego Szczawna Zdroju. Niestety dzisiaj po tym uzdrowisku właściwie pozostało raptem kilka zabudowań. Ptasia Kopa dzisiaj też już niestety nie jest takim szczytem, który byłby jakoś szczególnie często uczęszczany. Ja muszę się przyznać, że też mimo tego, że w Wałbrzychu mieszkam od urodzenia, to na Ptasią Kopę <laughs> wybieram się dzisiaj pierwszy raz w życiu. Pod koniec XIX wieku na szczycie Ptasiej Kopy powstała wieża widokowa ze schroniskiem, restauracją ogrodową i muszlą koncertową. Także no to było miejsce takie bardzo popularne właśnie wśród kuracjuszy. Roztaczały się stąd piękne widoki na Stary Zdrój, na śródmieście Wałbrzycha. Dzisiaj niestety Ptasia Kopa już utraciła swoje walory widokowe. Szczyt został porośnięty drzewami, zatem pod tym względem jest to dzisiaj już miejsce mało atrakcyjne i na naszym filmie też niestety nie zobaczycie dzisiaj jakichś szczególnych widoków z tego miejsca. Jak nam się uda, wracając z Ptasiej Kopy, to planujemy się jeszcze udać do Harcówki. To też miejsce, schronisko zmieniło ostatnio właściciela. Trochę się tam pozmieniało, podobno na lepsze. Także też chcielibyśmy tam dzisiaj właśnie dotrzeć i zobaczyć to miejsce po zmianach. No cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na kolejny film.
Tu widać, że szlak nie należy do jakichś często uczęszczanych, nie?
Tak jest. Ale ścieżka jest wydeptana mimo wszystko.
Trochę trzeba się przebijać przez chaszcze. O, jaka szeroka droga.
I chaszczy nie ma.
I chaszczy nie ma.
I nie było.
I nie było. No i dotarliśmy na szczyt. Niestety, to zaraz wam pokażemy, że szczyt jest porośnięty drzewami, ale <laughs> postaramy się puścić stąd drona. Także <laughs> zobaczymy z drona, co widać z tego szczytu.
Chodź. Hop. O. <laughs>
Przyznajcie, że widoki stąd są piękne i no niestety, gdyby nie te drzewa, to naprawdę mogłoby być tutaj przecudnie. Widok na Wałbrzych jest po prostu przepiękny, przepiękny, także musiało być to 100 lat temu. W Wałbrzychu naprawdę wyjątkowe miejsce. A my teraz próbujemy niebieskim szlakiem wędrować dalej przez Lisi Kamień i później wyjdziemy na Nowym Mieście. Jesteśmy drugi szczyt.
No.
Dzisiaj, podczas dzisiejszej wyprawy udało nam się dotrzeć. Widoki stąd są fajne, niestety z drona. Natomiast Góry Wałbrzyskie w ogóle są piękne. Tylko największy mankament to bardzo strome
Podejścia.
podejścia. To jest po prostu jakiś dramat. I teraz trzeba będzie jeszcze stąd zejść, to też będzie sukces. Ale jesteśmy. Jak, Korek? Wycieczka? Podoba ci się? No.
Zrobiłeś zbliżenie na swój brzuch.
Monika, powiedz, jak ci się podobała wycieczka? Z pieskiem.
Super, super.
Super, prawda?
Ekstra.
To znaczy generalnie polecamy wycieczki z pieskiem w Górach Wałbrzyskich, ale chyba tylko na Chełmiec.
Piesek się wyszalał. Nie, dlaczego?
No może Borowa, ale to też nie wiem jakim szlakiem, bo na pewno nie czarnym.
Jeszcze Borowa.
No, pociągnął panią. I pani się wywróciła.
Przepaść mnie pociągnie.
No. Nie, ale to nie ma żartów. Dobra, a my tak sobie pięknie zeszliśmy do Wałbrzycha. Idziemy teraz na Nowe Miasto.
Aha, na kolonię to jeszcze idziemy prosto, a później trzeba odbić.
To jest ta kolonia Trzech Róż, tak?
Tak.
W Harcówce, jak widać i słychać, mamy remont. Można tu przyjść w weekend, w piątek, sobotę, niedzielę od 12 do której godziny jest otwarte? Do 22. I można podziwiać piękne widoki tutaj z tarasu oraz zjeść coś pysznego oraz napić się regionalnego piwa sowiego.